Cześć, nazywam się Andrzej Szczupławy i dzisiaj poznacie pana Chłodka. Chodź tu, Chłodku. Chłodek jest białawy. Tutaj, tu białawy, tu białawy. Cały prawie jest białawy. Ja jestem szczupławy, nie? Mhm, tutaj. <laughs> Trochę. Jest z nami też gość. Pan Jurek. To mój sąsiad spod piątki. Pan Jurek wytwarza magnesy na lodówkę. Wiele z jego magnesów zdobi lodówki największych światowych firm. Prawda, panie Jurku?
Tak. Yy, robię magnesy na lodówkę. Ale produkuję też ogromne, ozdobne magnesy na drzwi wielkich przemysłowych chłodni.
Mm, na pewno kupuje je mnóstwo ludzi.
Nie!
Nie?
Któż by kupował magnesy na chłodnie?
Ja?
Pan? Pan to woli się rozwijać, wyjeżdżać do Anglii. Nie kupuje magnesów, nie, nie. Magnesiki na chłodnie to nie. Inni ludzie to samo. Wyjeżdżają do Anglii, zakładają zakłady fryzjerskie, strzegą się w nich, nikt nie kupuje magnesów.
Panie Jurku, proszę się nie martwić. Proszę zobaczyć. Mam tutaj golusieńką lodóweczkę. Hmm?
Kiedyś w środku nocy wsłuchiwałem się przez ścianę w dźwięk pana lodówki. Cudowne doznanie. Pamiętaj o tym.
Będę pamiętał, panie Jurku. Coś jeszcze. Niespodzianka.
Hmm. A co to?
Pan Chłodek.
Jaki zimny. To bardzo profesjonalnie z jego strony, bardzo. Mogę zrobić z niego magnes na lodówkę. Wtedy będzie bardziej pasował do lodówki.
<laughs> Świetnie! Panie Jurku, nie zwlekajmy, zabierajmy się do roboty.
A?
Zapraszam do studia B.
Dobra, ale nie ucieknie mi pan do Anglii.
Nie, nie. Witam w studiu B. Za chwilę pan Jurek zrobi z pana Chłodka magnes na lodówkę.
A niech to! Nie wziąłem masy magnesowej.
Aj! To może pójdzie pan pod piątkę i przyniesie.
Nie! Po prostu zrobimy z pana Chłodka elektromagnes na lodówkę.
O, to do roboty!
Ale nie do Anglii. W tej chwili nawijam drut na pana Chłodka. W tej chwili nie nawijam drutu na pana Chłodka. To jest akumulator, a to jest pan Chłodek. Nie kochają się, ale coś między nimi iskrzy.
Schowałem się tylko. Mam, mam pojutrze egzamin. Hmm. Gotowe.
Co teraz?
Mm. Muszę do toalety.
Dobrze, to ja zaniosę Chłodka do lodówki, bo już się za bardzo zagrzał. Hmm?
Nie! Nadprzewodnictwo. Gdy pan Chłodek znajdzie się w niskiej temperaturze, popłynie przez niego ogromny prąd i zamieni go w niesamowicie silny elektromagnes. Muszę do toalety. No i co pan zrobił? Mamy most metalowy w głowie. Proszę to odłączyć. Teraz włącz.
Ho, ho, ho. Pan Chłodek wygląda o wiele lepiej na lodówce niż pan Jurek. Pan Jurek nie miał pocztówki na twarzy. I muszę często zmieniać akumulator. Stay cool.